Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o tak zwanych regentach, istotach pozaziemskich, które przypuściły pozorowany atak na naszą planetę w filmie Battleship Bitwa o Ziemię. Na pierwszy rzut oka, gdy mogliśmy zobaczyć twarz jednego z obcych, można było stwierdzić, że posiada on cechy ssacze. Jest to z pewnością ciekawe spostrzeżenie, gdyż zbliża to nas być może pod względem D N A. Ten gatunek obcych porusza się na dwóch nogach, posiada tylko po cztery palce na rękach, wyjątkowo maleńkie uszy i zielonkawe, praktycznie turkusowe oczy ze źrenicami podobnymi do ludzkich. Budowa ich twarzy jest dosyć płaska, ich głowy pokryte są włosami, przypominającymi strukturą kolce jeżozwierza. Na swojej rodzimej planecie gatunek ten nie żyje na powierzchni, lecz pod ziemią. Skupia się w gigantycznych metropoliach, zrzeszających poszczególne nacje i kasty. Powierzchnię planety eksplorują jedynie w nocy, gdy dwa słońca są skryte za horyzontem. Na Ziemi posiadali nowoczesne, wzmocnione skafandry, które skutecznie zabezpieczały ich zarówno przed otrzymywaniem obrażeń, jak i światłem słonecznym. Systemy komputerowe wbudowane w ich hełmy pozwalały na identyfikowanie przeciwników, rozpoznawanie swoich i analizowanie otoczenia. Jak ogólnie kosmici dowiedzieli się o Ziemi? Ot tak sobie przelatywali w kosmicznej pustce i nas wypatrzyli? Otóż nie. W dwa tysiące piątym roku ziemscy naukowcy odkryli egzoplanetę, która przypominała warunkami atmosferycznymi Ziemię. Postanowili wysłać w jej kierunku wiadomość za pomocą radioteleskopów. I w ten właśnie oto sposób kosmici nas usłyszeli. Czy nie brzmi wam to znajomo? W sumie teraz też wysyłamy wiadomości w kosmos, a pewien bardzo znany fizyk Stephen Hawking zakładał, że spotkanie z kosmitami może być dla nas tym, co spotkanie Indian z konkwistadorami. No dobra, ale czy regenci faktycznie przylecieli zaatakować ludzkość? Zdecydowanie nie. Była to pokojowa rasa kosmitów, która zamieszkiwała planetę G. W wyniku inwazji innej niezidentyfikowanej nacji obcych, ewakuowali się oni w statkach ze swojej rodzimej planety. Oddział kosmitów, który wylądował na Ziemi, nie posiadał żadnych wojennych pojazdów. Ich wyposażenie służyło w górniczym przemyśle ich społeczeństwa. Lądując na naszej planecie, chcieli jedynie posłużyć się naszymi radioteleskopami do wezwania porozrzuconych w przestrzeni szalup ratunkowych. Pozorna wrogość tej rasy była najprawdopodobniej spowodowana tym, że ludzie zaatakowali ich pierwsi. Obcy po prostu bronili się tym, co mieli, czyli między innymi tak zwanymi shredderami, kulistymi maszynami, które używali do kopania tuneli pod ziemią. Pociski, którymi ostrzeliwali niszczyciele, również nie służyły do ofensywy. Regenci bombardowali nimi zazwyczaj skały, które miały zostać skruszone przed użyciem shredderów. Ludzkość w praktyce wybiła po prostu górników i zwykłych obywateli, którzy szukali bezpiecznej przystani w kosmosie. Istnieje jednak nadzieja, że część przedstawicieli tej rasy przetrwała w statku, który rozbił się na terenie Szkocji. Możliwe, że pozostali przy życiu regenci w jakiś sposób porozumieli się z ludźmi i uratowali pozostałości swojej cywilizacji.
Jak widzicie, film widziany z perspektywy typowego widza opowiadał o bohaterskiej obronie Ziemi przed krwiożerczymi kosmitami. Tymczasem rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej. Byli to zwykli uchodźcy międzyplanetarni, którzy zostali potraktowani jak kosmici, przed którymi sami uciekali. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!